Cześć, witajcie w kolejnym z moich filmików, który akurat będzie poświęcony na montaż tej listwy dachowej. Tak jak widzieliście, może ten poprzedni z demontażu, tam mówiłem o uszczelce, także ją tu Wam też pokażę. O, to jest dokładnie, w sumie tutaj jest APP firmy, taka na rolce. Wam pokażę, jak to będzie działać. Pokażę Wam, na co zwrócić uwagę przy montażu i później założę już uszczelkę. Też pokażę Wam punkt taki zaczepienia, na który trzeba zwrócić uwagę, od którego w sumie powinno się zacząć montować tą uszczelkę, tak żeby później nam się szyby zgrywały, bo no nie jest to takie oczywiste na pierwszy rzut oka, bo każdy pewnie zakłada od tej strony albo od tej, tu później nie schodzi nam się ładnie z szybą, bo od tej strony zaczniemy, ale to Wam pokażę krok po kroku. Dobra, no to jedziemy. A słuchajcie, jak widzicie, już uszczelkę założyłem poza kamerą. Widzicie, ona jest taka w formie takiej plasteliny. Fajna, bo ona nigdy nie zaschnie. Także jak widzicie, jest to przyklejone. Teraz przystąpię do... Widzicie, jest taka, o, pyk, taka gumowa. Ona jest dokładnie taka sama, jak demontowaliście. To dokładnie taka sama guma była wcześniej, oryginalna, a się klei. Dobra, czyli ja to teraz będę montował i pokażę Wam, na co zwrócić uwagę. Dobra, to jedziemy. No, słuchajcie, teraz przystąpimy do montowania. Powiem Wam tak, podstawową sprawą jest zwrócenie uwagi, żeby listwa weszła nam na tą rynienkę, bo jak przyłożymy tak od boku, ona będzie odstawać, czyli musimy ją tak troszkę na to naciągnąć, tak żeby nam uszczelki się zgrywały. Teraz to musimy obczajkę zrobić, żeby to ładnie weszło, prosto przede wszystkim. Tak. Wcisnąć tę górę i dopiero później tu jeszcze nam. O, tak. Jest git. Weszło ładnie. Zaraz to podociągam śrubami. Ale to dobra, podociągam sobie poza kamerką, wam tylko pokażę, o co chodzi. Widzicie, tutaj takim wyznacznikiem też wysokości są te czarne Uszczelki. Ona nam tu fajnie weszła na tą wargę. Nie wiem, czy tak będzie widać. O, po całości po prostu zazębiła się, naszła na tą wargę od dachu i w ten sposób mamy zamontowaną prawidłowo tą listwę, ponieważ jakbyście założyli od boku, to ta warga nie wejdzie na tą wargę dachową i po prostu będzie nam później listwa odstawać. Także zwróćcie na to uwagę, jak będziecie to montować. I niby taka pierdoła, ale to też jest po to zrobione, żeby ta woda nam tam między uszczelkę a <clears throat> między listwę a dach nie wlatywała. Także zwróćcie na to uwagę, należy ją tak naciągnąć na to i dopiero wtedy wsadzić. Więc dobra, ja sobie to skręcę. Będę montował tą drugą listwę, też Wam pokażę. I później założymy uszczelkę i będzie gotowe. Dobra, to jedziemy. Czyli teraz tak, listwa chromowa jest przykręcona na dwie śruby i teraz zajmiemy się tą listwą czarną. Zwróćcie uwagę na niej jest taka uszczeleczka, ona musi być założona w taką rynienkę. Inaczej, bez niej jak założycie, tak samo będzie się woda dostawać, więc też pamiętajcie o tym, żeby to wszystko było zamontowane tak jak robili to w fabryce, bo później rozkładacie samochód i będzie kapa. Tak to delikatnie ujmę. Tak więc już to będziemy przykręcać. Tak gdzieś, o, tu, ciach, tak myślę mniej więcej. Śrubeczka. Myślę, że uda mi się trafić. To jest taka ogólnie loteria. O, no, chyba będę grał w totolotka, bo mi siadła. Ładnie. Także elegancko, cieszy mnie to, że nie muszę się tu przed wami gimnastykować. Tu damy. To już siadło. O, też. No, to już nie chce wejść tak łatwo. O, dobra, chyciła. Też mamy. Słuchajcie, musicie zwrócić uwagę na, żeby żadnej śrubki nie pominąć. Jeżeli ich jest tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, to tyle musi być. Więc po prostu później nam będzie gdzieś ta listwa będzie niedociśnięta, będą nam ciężko szyby chodzić, czy tam drzwi się zamykać. No musicie zwrócić na to uwagę. No to musi być. Ja sobie to poskręcam teraz. Wszystkie te śruby i widzimy się za chwilę przy montowaniu uszczelki szyb. Dobra, to ja z tym jadę i tyle.
Dobra, czyli tak, słuchajcie, listwę już mamy przykręconą na gotowo, ale zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć o jednym detalu, szczególe, a jest nim ta uszczeleczka mała. Ją należy wsadzić właśnie przed założeniem tej listwy czarnej, ponieważ ona jest wkładana pomiędzy właśnie chromik a listwę, ma taką wargę i ta listwa później ją dociska, także pamiętajcie o tym, na to później przyjdzie listwa chromowana i będzie komplet. I tak, ja już sobie szybę zamkłem, ja szybę mam tak na krótko pospinane i powiem Wam, co należy zrobić. Ja sobie tak wykminiłem, jak składam te auta. Wam pokażę. Chyba banalna rzecz. W miejscu, gdzie kończy się szyba, tu zaznaczamy pisaczkiem. Pyk. Mamy punkcik i w tym miejscu będziemy, od tego miejsca będziemy zakładać uszczelkę. Także zobaczycie, że to jest chyba, wydaje mi się, najlepszy sposób na wsadzenie tej uszczelki, a nie zaczynania od tej do tamtej, bo później nie wiadomo, w którym miejscu nam tu wyjdzie, bo to jest jednak guma. Nie jest tak sztywna na tyle, żeby była ta pewność, także zaczynam, ja przynajmniej zaczynam od tej strony i generalnie zawsze mi to pasuje. Dobra, no to jedziemy. Ja sobie to zacznę składać i pokażę Wam, jak to wygląda. Dobra, to jedziemy dalej. Dobra, słuchajcie, czyli tak, to mamy, tą stronę już sobie wsadziłem, wyszła idealnie, ale to Wam za chwilę pokażę, jak wyszła ta szyba. Idealnie w tym miejscu, co Wam mówiłem, idealnie uszczelka się zgrywa z szybą. Ale chciałem Wam jeszcze zwrócić uwagę na montaż tej uszczelki. Tu są dwie wargi, wewnętrzna i zewnętrzna. I tak, zaczynamy od tej wewnętrzną, wciskamy na wewnętrzny rant od listwy. Ja Wam pokażę. I będziemy to wciskać, tylko równomiernie. Powiem Wam coś o śrubokręt, dobrze, żeby był taki większy i taki przytępawy, bo dacie mniejszy, to Wam obetnie uszczelkę. Dobra, to jedziemy. Dobra. Pyk. O. O, ciachamy. O. Tak. Fajnie. Będzie już zajebiście. Teraz ta strona.
O, git. Teraz ostatnia część uszczeleczki. Mniej więcej tak. Pyk. Zaczniemy sobie tu. Od tyłu. O. Weszło to wszystko fajnie. Coś mi to tak odstaje, ale nie, dobra. Weszła. Teraz jeszcze śrubokręcikiem. O, perfekt. Dobra, to mamy. I spójrzcie teraz tak. Pierwsza szyba, widzicie, idealnie się kończy z uszczelką. Także jest fajnie wsadzone. Pyk. No i ta strona to samo. Jest to fajnie poskładane. Tu jeszcze to przykleję i kołeczek i będzie git. Dobra. Czyli wydaje mi się, że wszystko Wam powiedziałem, jak to montować. Tę taśmę, nie zapomnijcie o tej taśmie. Bo mówię, bez tego to jak nie dacie tej taśmy, to będzie się woda wdzierać. I tyle. I będziecie musieli to z powrotem ściągać, więc szkoda, szkoda roboty. Ta taśma nie jest jakoś droga. I no musicie ją dać. No, musicie ją dać i tyle, to o tym pamiętajcie. No i tyle. No wydaje mi się, że filmik Wam się przyda. I na dniach myślę, że dodam szóstą część. Właśnie z tym autem związaną, ze składaniem. Także no to widzimy się w następnym filmiku. To na razie to. Heja, cześć.